Z tej strony Melon Melon. Tak, nowa nazwa, ponieważ Kaktus Team mi już się nie że znudził, ale takie jakby byliście w kogoś teamie, tak na przykład jak jest Kamuś i team, albo Kaluch Team, no to to jest takie ten. A teraz mamy nową nazwę, czyli Melon Melon. Ta nazwa będzie chyba zmieniona na Watermelon, bo mamy taki nick z kamerzystą w PS-ie na PlayStation 4. I dzisiaj jestem na dworze, tak, bo... Czemu? Jestem na dworze, bo jest takie słońce świeci tak dalej, bo jest godzina no 15:49. Znaczy słońce gdzieś tam dalej jest, ale nie jest nawet tak zimno. I dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie. Jak widzicie, że już nie piszę zaloguj się, bo <laughs> założyłem sobie konto. Tutaj macie mój nick, chyba dodawać mnie do znajomych możecie. Jeśli chcecie, to mnie dodawajcie. Nie chcecie, to pomińcie. <laughs> Dobra. I właśnie ja tutaj mam parę światów. Parę. Jak to zabrzmiało. I tutaj mam pewien serwer, bo ostatnio go pobrałem. Ostatnio go pobrałem. I tam jest taki zamek, duży magazyn, zamek. I właśnie ten zamek będziemy remontować. Wiecie co? Może ja się usiądę. Jest tu taka oponka fajna. Nie wiem, jest tu taka... O, co usiądziemy, będzie mi wygodnie. Dobra. Lecimy. Dobra. Czekaj. Kurde. Wczoraj wleciał nowy odcinek z GTA 5. Prawdziwe życie. Znaczy pierwszy odcinek. <laughs> Lol. No jest nawet przyjemnie na dworze. Czekajcie, tylko sobie kurtkę rozepnę. Bo myślałem, że będzie zimniej, szczerze. Dla mnie to sobie mogę nawet kurtkę ściągnąć, ale nie chcę być chorym, a chcę nagrywać dla was odcineczki. Moje buty tragicznie wyglądają. Ja cię brudno od tego błota, bo chodziło się po błocie. Muszę go zawiązać, dobra. O, jakiś samochód przyjechał, jakaś Opel. No jest spokój, fajnie. Dobra, czekajcie. Zobaczę, czy mam tylko ekran podjaśniony. Mam. Dobra. I teraz widzicie, że tutaj jest taki mini zameczek. Mini, kurde. Duży, duży. I tutaj tak, tu jest sama góra. To jest sama góra, żeby... Czekajcie. To jest góra na początku, bo to jest jeden pokój na razie. Patrzcie. Tu jest mój pokoik. Tu jest garderoba.
Aha, no i żeby gry zaś nie było za głośno słychać. No i tutaj jest na razie mój jeden pokoik. Tak, mam mody. Aha, co to ma być? Jak wiecie, mam modyfikację. W pierwszym odcinku pokazywałem. I właśnie będziemy może go dzisiaj dekorować. Ale najpierw wam chcę pokazać ten zamek, jak to w ogóle wygląda wszystko. Nie wiem, czemu ja kucłem, bo gram na telefonie, żeby nie było. I tutaj są dalsze pokoje. Tak, cały zamek wam pokażę. Co to crafting? Czekajcie, wiecie co? Jedną rzecz sobie wywalę, żeby mogłem mieć rękę, a nie żeby na przykład... O. XD. Dobra. Żeby mi nie wywaliło Minecrafta, raczej nie powinno. Jeszcze jedno może wam dzisiaj mapę pokażę. Dobra, tu jest toaleta, czyli łazienka. Ja tutaj mogę na luzie mody dać, bo ja mam na łazienkę. Hehehe, na łazienkę. <laughs> Nie, bo ja jestem presjowy. Tak jak zresztą każdy w Minecrafcie. Kurwa, oni takie mody mają, że ja przy nich... Dobra, nie ważne. No i macie. Tam pokazałem za chwilę. Tu będzie, myślę, że pokój kamerzysty. Pokój kamerzysty tutaj będzie i właśnie, kurde, to jest taki nawet klimatyczny. Tutaj już dałem <laughs> szafkę na na piwa. <laughs> Nie wiem, żartuję. Nie wiem, dałem mu tam pokoje, szafkę i tutaj jest taka sypialnia, bardziej taka malutka, taki pokoik bardziej. No i lecimy dalej. Tam już chyba byliśmy, dobra. Czekajcie, teraz już nie wiem, gdzie jest zejście, bo jest takie fajne, klimatyczne nawet zejście. Już wam pokazuję. Tutaj mam taki salon, nie wiem, musimy tu serio remont robić. Tu jest kuchnia, czyli jadalnia. Tutaj zaraz zlew postawimy wszystko. O, tutaj już widzicie szafkę i lodówkę. Nie było to w planach. Nigdy nie jest w planach. No, tam była lodówka, <laughs> hehehe. No i tutaj mam takie właśnie skrzynki. Tak. I. Dałem tu. Wiecie co, ja już jestem. Byłem dziadkowi pomóc tylko zboże zanieść. Już jestem, już jestem. Dobra. Tutaj jest moja rezydencja. Jak już wcześniej mówiłem. Zrobię tylko tutaj remont. A, to ja tu nawet usiąść nie mogę. O. Chwila. Co za krzesło, dobra. Widzę, że nie chce ze mną działać. No i dobra, robimy remoncik. Ja sobie tylko usiądę. No i dobra. Robimy remoncik. Usiądź, usiądź. Dobra, postoję. <laughs> Bo jestem u siebie na ogródku.
<laughs> Dobra, no i tutaj jest wyjście. Myślę, żeby... Bo tutaj nie było tych drzwi, jak ja je zrobiłam. A żeby ten pokój był kamerzysty. No bo ja mam swoją sypialnię. No jeszcze rozwalę do mieszka. No ja mam swoją rezydencję. A czemu kamerzysta ma nie mieć? Zresztą. Skoro ja mam... Aha, rezydencja. Pokój. Pokój, pokój. O, już sobie usiadłem. Czemu pokój ma nie mieć? Bo ja widzicie, jaki mam duży pokój. O, będzie miał jeszcze z balkonem. Co? Ja to łączę. No i zaraz będzie miał... Czekajcie. No i by miał wejście tutaj, a tu co? Nie. No i myślę, żeby tutaj nawet miał dobrze. Żeby on może też miał ten pokój. To może tamty będzie miał sypialnię, a tutaj jakieś studio, nie wiem. No bo wiecie, jednak kamerzysta nagrywa mnie i jest kozak, bo mi dużo rzeczy pomógł. I to w GTA, czy w czyjś... A pan na którą godzinę? Co? Co? On co, otwarł drzwi? A pan na którą godzinę przyszedł? Co? Co? Widzieliście to? Się jak siwy zrobił, dobra. Wiecie co, ja może... Dobra, to ten pokój będzie jego, tylko musimy mu tu drzwi wstawić. Myślę, że te białe będą spoczko. Bo już mamy jeden świat, taki rezydencję mamy. Bo to jest też pobrana mapka, bo mi się nie chce długo budować, a ja też ładnie nie buduję. <laughs> Dobra. Odcinek może nawet dzisiaj długi być, <laughs> bo to jest rezydencja. Pewnie mówicie, czemu ja tu niszczę leżaki. A i zaraz wam pokażę tamten magazyn. To nie jest dom, to jest magazyn, tak. Bo ja tutaj mam leżaki, widzowie. Patrzcie. Może jakiś tam ludzi tutaj damy koło domu, niech stoją, pilnują. Bo patrzcie, ja mam tutaj na leżaki. O. Czekajcie. Aha, o, mogę niszczyć miecza, spoko. To spoko wyjdzie. Myślę, żeby... O tak? Jakby patrzał, ja to później prosto zrobię, ale no trochę trudno się robi. I teraz tutaj miał łóżko wcześniej. Kurde, ja mu nie chcę zniszczyć tego tarasu. Aha, dobra. To tutaj będzie miał gdzieś łóżko, zaraz mu zrobimy. Dobra, myślałem, że ktoś idzie. No.
Wiecie co ja sobie tak teraz myślę? Trochę tutaj ma ładnie, ale trzeba mu tu serio wyremontować. Nie no, ktoś tu chodzi koło mnie. Nie wiem kto to, serio. Dobra. Dobra. Lecimy. Bo nagrywam się na dworze, bo się podoba. Dobra. Tutaj to wszystko jest takie stare. Wiecie, trzeba posprzątać. I mu zrobić taki nowoczesny ten pokoik. O, już się telewizor stawił. O, zniszczyłem go. Spoko, nie jest też źle. Dobra, trzeba tu poniszczyć. Dwa naraz. Aha, bo to jest to jedno. Tutaj był może kominek zróbmy. No, to na razie mu nie niszczmy. Jeszcze to, ten jeden krzesło. Jeden krzesło. To jedno krzesło. No, słyszycie teraz, jak mój dziadek odpala samochód do garażku. Dobra, nieważne. Pip! Cenzura. I teraz myślę, żeby jeszcze... Czekajcie, ja mam na jakieś lampy moda, bo se kurde... Lamp, tak. A ja nie dokończyłem zdania. Dobra, ale to jedno mi się zdaje, że mam na parę. O, choinkę widzicie? Dobra, to nam się przyda. Pokój gamingowy to tutaj będzie. Tak, żebym miał nowocześnie. Dajmy to. Budę dla psa to damy na podwórku. Kamery, bo też musi mieć kamerzysta. Myślę, żeby nawet tą sofę miał. Dobra, i tą półkę, tak. I krzesło, no bo wiadomo, musi być. Najwyżej tutaj parę rzeczy dodamy. No, to mniej więcej będzie tak wyglądać. Dlaczego to lewituje? O, to nie tak miało wyglądać. Czekajcie, ja będę musiał to jakoś zniszczyć i dać wyżej. O. Tak. Tak jest, równo z spoczką. Dobra. Teraz damy sobie.
<laughs> Tutaj myślę, żeby... Gdzie to dać? Nie wiem. Tutaj? Albo myślę, że... O, tutaj jest spoczko nawet, mi się zdaje. Tak więc tutaj dajmy. <laughs> No i to zaś pobagowane, czy co? O, ty... O, tak równo, tylko się trochę przesunąć. I trzeba mu jakiś lepszy... Widzicie, to działa jak chce. Dobra, niech na razie tak będzie. Dobra, damy mu teraz puchar. Na szczęście puchar dobrze działa. Co to kurwa jest? Co? O, właśnie to, że nagrywa dla nas. Myślę, żeby kamerę mu tu nie dawać, no bo to jest jednak trochę jego prywatność. Ale damy wokół domów. I tam później nie piszcie w komentarzach, że nie dałem kamer wokół takich willi, bo może z tego serię nawet zrobimy, tak. Tu będą dwie kamery. Jeszcze będę musiał dzisiaj włączyć moda na samochód. Wgrać, włączyć, bo ten. Dobra, tu dużo kamer musi być. <laughs> O kurde, patrzcie, przecież tutaj jest idealnie. Dobra. Wiecie co, ja chyba tylko jeszcze pójdę tam pokazać nasz magazyn. No przecież to jest rezydencja, no. W porównaniu do tamtej mojej rezydencji, wiadomo, tamta jest nowoczesna, ale przy tej rezydencji no nie mam szans. <laughs> Przecież ta rezydencja. Tutaj jest pusto. I tutaj jest magazyn, tak. Magazyn. Słabo trochę, no bo kurde. Znaczy dobrze, bo tutaj jest taki ukryty magazynek. Ale znaczy słabo, no bo taki dom by mógł być. Albo tutaj jakieś tajne pomieszczenie zrobić. I tutaj zaraz ten magazyn. Co się pomyśli, napiszcie w komentarzu, co mamy robić. Wiem, zombiak tam jest. No, dajmy tutaj jeszcze kamerkę. Myślę, żeby w środku dać. Też żeby tych kamer nie było dużo, żeby mi Minecrafta nie wywaliło. Ho, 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 ho. No. Nie, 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 nie. Tak musi być. Mniej więcej. No i dobra. Jest spoko, nie za dobrze, ale dobra. Tak, ta ścieżka niby gdzieś prowadzi, a patrzyłam i nigdzie. No. Nie, że nie chciało mi się już później sprawdzać, ale po prostu nigdzie już nie doszło, bo było koniec mapki. Mam 67% spoczko. Tutaj napiszcie w komentarzu, czy tutaj mam zrobić jakiś, nie wiem, czy to tak zostawić. To dla mnie jest ładne, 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 spoczko, spoczko. Dobra. No i teraz lecimy sobie. Ogółem, jeśli ty, drogi widzu, chcesz wpaść do...
Ej. O! Ej, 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 ej. Widzowie, kozak on ma. Jeśli to nam wypadnie, ja mam chociaż... Dobra, wiecie co, ja to wywalę. I idę go śledzić. Przecież on ma fajny łuk, jak ja go złapię. Gdzie on, gdzie on? Tutaj, tutaj, tutaj. Leci, leci, leci. Aha, to jest kusa. Kusza. <coughs> Jest uleczona trochę. Myślę, że możemy tę kuszę gdzieś schować w rezydencji naszej. Trzeba schować po dworze czy w ekwipunku. Myślę, żeby do mnie do pokoju ją zanieść, ewentualnie do kamerzysty schować, żeby on miał na wszelki wypadek. I tutaj do mnie się idzie tak. Tak się idzie. Znaczy to jest rezydencja, tutaj będzie ochrona i tak dalej. No, dobra. Kurde, no bo dzisiaj za wiele nie zdążyliśmy. No bo prawie nic nie zrobiliśmy. To też tutaj poniszczmy trochę i w następnym odcinku to zrobimy. No niestety się nie wyrobimy, a nie chcę, żeby odcinek trwał 30 minut, no bo nie chcę zanudzać. Dobra. Myślę, żeby w następnym odcinku też coś jeszcze porobić. Dobra. Tutaj podłoga mi trochę nie siadła. I myślę, jakby ją zrobić może nie z czarnego, ale z takiego? No i napiszcie, czy chcecie serię z tego survivalową, bo nawet spoczko by było. Aha, no dobra. Ja miałem jeszcze patrzeć, no dobra, no miałem jeszcze dywaniki zrobić tam gdzieś. Żółte myślę, że będą spoczko. A nie wiem, też mam mapę taką Alaskę powiedzmy, taki domek fajny, przytulny i taki klimacik fajny jest. No tutaj takiego klimaciku nie ma, bo przyznajcie, trochę jest to creepy. Wiadomo, że jak będzie kamerzysta, to już nie będzie creepy, ale będzie strasznie creepy. Dobra, lecimy. Tutaj myślę, żeby wokół tego zrobić takie, że wiecie, to drewno nie było tak same, co nie, widzowie. No i dobra, lecimy, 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 lecimy. Aha, ja myślałam, że mogę normalnie zniszczyć jeden blok. Ja to tam po kolei patrzę. Myślałam, że ten blok da się, ale to tam po bokach dodałem. Te bloki. Co to jest? Co to kurde jest? Nie wiem, co to było. No i dobra, dajmy te dywaniki. Dywany. Myślę, że nawet dzisiaj jeszcze zrobimy trochę.
Gdzie są te dywaniki? Żółte, bo to żółty mój ulubiony. O, zombiaki gdzieś słyszę, ale chyba nie u mnie w domu szukają. Myślę, żeby tutaj nie, ale do mnie do pokoju można iść. Tutaj już widzieliście, że chyba zrobiłam. W jakim ja kurde domu to robiłem? Aha, dobra, to na Alasce robiłam. LOL! Dobra. Aha, bo to jest nie łazienka. Dobra, ja nie chcę nic w łazience robić. Nie, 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 nie. Ale myślę, żeby tutaj tutaj zrobić w magazynie, bo tutaj już jest magazynek. Można już tutaj pomału zrobić całą podłogę taką żółtą, żeby tutaj też jakoś jasno było. No, nawet teraz klimatycznie. Żeby ten dom też taki ojaśniony był, a nie taki creepy. Że się boję, no ale szczerze ten dom drewno słabe trochę wygląda. Tutaj możemy dać serio. Tutaj wszędzie. Ja myślę, że ten pokój nie był gościnny, no bo jest za mały jednak. No. No. No, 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 no. Nie, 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 nie chcę wszędzie serio tego dawać. No i tutaj. Dobra. Aha, wpadajcie do mojego TikToka, bo mam już 70 albo 80 obserwacji. Obserwacje, no mam już dużo, no. Napiszcie, co sądzicie na to, że te dywaniki zniszczymy. Gardło to boli. Tu łóżka, patrzcie, jak fajnie teraz wyglądają, ta moda. A więc dzięki za oglądanie tego filmu. No drugiego niestety nic prawie nie zrobiliśmy, nie wiem czemu. Chociaż dywaniki daliśmy i trochę poniszczyliśmy. Jeśli chcecie kolejny odcinek z Minecrafta, to zostawcie tutaj. Myślę, że 7, 8 łapek, a jeśli nie, to kolejny odcinek. I jeśli zostawicie, bo jest godzina 16:17, zanim zmontuję ten filmik. Dobra, jeśli dobijecie dzisiaj do godziny, dobra, nie do godziny, no bo wiadomo, nie o której godzinie Dobra, na pewno już o 18:19 będzie. To jeśli dobijecie do godziny 21, to będzie premierka. Nie, zaraz jak wrzucę filmik, musicie dobić aż... No dobra, nie aż, bo musicie dobić 6, 5 łapek albo 6. Zależy. A dzisiaj będzie premierka jakiejś przeróbki albo piosenki. To trzymajcie się, no i dzięki za oglądanie tego 22-minutowego. Trzymajcie się, no i cześć.